Dzisiaj przed nami temat, który wraca jak bumerang. Czy dolar się kończy? Czy hegemonia U S A właśnie wali się w gruzy? Czy mamy szykować się na nową walutę światową z Chin, z Indii albo z kosmosu? I wiecie co? Zawsze gdy słyszę takie pytania, to mam wrażenie, że ktoś tu po prostu za bardzo nakręcił się na nagłówki w gazetach albo obejrzał za dużo filmów na YouTubie o końcu świata, który już będzie na pewno jutro. Bo sprawa jest prosta. Dolar od dziesięcioleci jest numerem jeden w globalnym systemie finansowym i choć od lat pojawiają się nowe narracje, a to euro miało go zastąpić, a to yuan, a to kryptowaluty, to za każdym razem kończy się tak samo. Dolar wraca na tron, jeszcze mocniejszy, a dlaczego tak się dzieje? Bo stoją za nim fundamenty, których nikt inny nie ma. Dlatego w tym filmie powiem wam, dlaczego nie wierzę w żaden upadek dolara, dlaczego uważam, że Stany Zjednoczone wciąż rozdają karty i dlaczego wszystkie te bajki o końcu hegemonii U S A to w większości tania publicystyka, która ma nabić wyświetlenia na YouTube. Zanim jednak przejdziemy dalej, to przypominam, że nie jestem doradcą inwestycyjnym, a wszelkie decyzje musicie podejmować na własne ryzyko i odpowiedzialność. Bardzo Was też proszę o zostawienie suba i lajka, jeśli film Wam się oczywiście spodoba. I też przypominam, że od jakiegoś czasu pojawiła się możliwość wspierania mojego kanału poprzez postawienie mi kawy. Jeśli doceniacie moją pracę i zdecydujecie się na pomoc, to będzie mi bardzo miło. Z góry Wam dziękuję, a teraz już przechodzimy do treści materiału. I zacznijmy od tego najczęściej powtarzanego mitu, czyli dolar upadnie, bo świat stracił do niego zaufanie. Brzmi poważnie, prawda? Tylko że jak zaczniemy grzebać w liczbach, to nagle okazuje się, że rzeczywistość kompletnie nie pasuje do tych dramatycznych opowieści. Na dziś ponad pięćdziesiąt osiem procent wszystkich rezerw walutowych banków centralnych na całym świecie nadal trzymane jest w dolarze. Euro, które miało być kiedyś tym wielkim konkurentem, stoi na poziomie mniej więcej dwudziestu procent. Yuan, który tak mocno promują Chiny, to raptem kilka procent i to głównie w krajach, które z Pekinem robią interesy, a często są od niego gospodarczo uzależnione. Kryptowaluty? Z całym szacunkiem, ale na ten moment to bardziej ciekawostka technologiczna i temat dla spekulantów niż poważna alternatywa dla systemu, który codziennie obsługuje biliony dolarów w transakcjach handlowych. No i teraz weźmy pod uwagę jedno. Gdyby dolar faktycznie miał się kończyć, to te liczby wyglądałyby zupełnie inaczej, a one od lat są stabilne jak skała. Co więcej, każdy globalny kryzys zamiast osłabiać dolara, tylko go umacniał. dwa tysiące ósmy rok to kryzys finansowy. Cały świat wtedy drżał w posadach, a dolar wzmacniał się, bo wszyscy uciekali właśnie do niego. Pandemia w dwa tysiące dwudziestym roku to samo. Kapitał znowu płynął do U S A, wojna na Ukrainie, efekt, inwestorzy ponownie chowali się w dolarze. I teraz powiedzmy to szczerze, to nie jest przypadek. To nie magia, to nie jest żadna propaganda U S A. To fakt, że dolar to nie tylko papierki w obiegu, ale cały ekosystem finansowy. System SWIFT, rynek amerykańskich obligacji skarbowych, giełdy w Nowym Jorku, Nasdaq i cała infrastruktura, która sprawia, że pieniądz może krążyć płynnie i bezpiecznie. No, żaden inny kraj na świecie nie zbudował czegoś na taką skalę i z takim zaufaniem.
Dlatego te wszystkie opowieści o końcu dolara są jak bajka o wilku, bo ciągle ktoś krzyczy, że nadchodzi, ale kiedy spojrzymy na realia, no to wilka jakoś nie widać. A dolar, zamiast się walić, stoi jak skała i jeszcze podnosi poprzeczkę konkurentom. Druga sprawa to polityka monetarna U S A, czyli coś, co jest absolutnym game changerem, bo pamiętajmy, że dolar stoi za najpotężniejszym bankiem centralnym świata, rezerwą federalną. I to właśnie Fed jest tym, kto ustawia rytm dla całej glo-, globalnej gospodarki. Przykład? Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Inflacja w U S A sięga poziomów niewidzianych od czterech dekad. Co robi Fed? Wchodzi z podwyżkami stóp procentowych w takim tempie, że cały świat przecierał oczy. Poziomu blisko zera do ponad pięciu procent w ciągu kilkunastu miesięcy. To była szokowa terapia, której większość banków centralnych w Europie czy Azji zwyczajnie by się przestraszyła. I co się stało? Inflacja, choć bolało, zaczęło spadać, a dolar, zamiast słabnąć, umocnił się. Kapitał z całego świata płynął szerokim strumieniem do U S A, bo inwestorzy dostali jasny komunikat. Tu mamy wysokie stopy, tu mamy bezpieczeństwo, tu mamy przewidywalność. Porównajmy to chociażby z Europą. Tam decyzje o stopach to często wielomiesięczne dyskusje, kompromisy, polityczne przepychanki. Fed natomiast działa jak chirurg. Może i boli, może i nie tnie głęboko, ale przynajmniej robi to szybko i skutecznie. I właśnie to buduje przewagę dolara. Bo każdy wie, że za tą walutą stoi bank centralny, który nie boi się trudnych decyzji, a każde kichnięcie Fedu odbija się echem na całym świecie. Bo dolar to nie jest lokalna waluta, tylko główny punkt odniesienia. Jeśli Fed podnosi stopy, to nagle zmieniają się przepływy kapitału z Brazylii aż po Indię. Jeśli Fed sygnalizuje obniżki, to nagle rynki wschodzące zaczynają oddychać pełną piersią. To jest realna władza. I właśnie dlatego, zamiast powtarzać, że dolar słabnie, trzeba uczciwie powiedzieć, dopóki Fed trzyma rękę na pulsie i potrafi szybko reagować, dopóty dolar będzie walutą numer jeden. A cała reszta? No cóż, to tylko gracze drugiego planu. No dobra, ale ktoś mógłby powiedzieć, że Stany mają gigantyczny dług, polityczny chaos i inflację, która jeszcze niedawno wystrzeliła w kosmos. Jasne, to wszystko prawda. Tylko wiecie co? To trochę jak z tym znajomym, który wiecznie narzeka, że nie ma czasu na siłownię, je byle co, a i tak wygląda lepiej niż połowa ludzi w waszym otoczeniu. Tak właśnie jest z amerykańską gospodarką. Pomimo swoich wad, dalej dominuje świat. P K B w U S A w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku wciąż rośnie w tempie, o którym Europa może tylko pomarzyć. Strefa euro balansuje między stagnacją a recesją, podczas gdy Amerykanie mają dynamikę wzrostu na poziomie dwóch i pół procent, co w ich skali oznacza absolutną maszynę. I to nie jest pusty wzrost napędzany długiem, tylko realna siła innowacyjnych sektorów. Weźmy technologię. Firmy takie jak Microsoft, Apple, Nvidia to nie tylko liderzy rynku, to globalne imperia. Nvidia dosłownie zmonopolizowała rynek chipów dla sztucznej inteligencji, a Apple i Microsoft mają kapitalizację większe niż całe giełdy w niektórych krajach. To są spółki, które nie tylko dominują w U S A, ale eksportują innowacje, standardy i technologie na cały świat.
Kiedy mówimy o wartości dolara, to nie są tylko papiery czy cyfry. To właśnie zaufanie do tego, że za nim stoją firmy, które realnie zmieniają świat. A teraz spójrzmy na rynek pracy. Bezrobocie w U S A od miesięcy trzyma się w okolicach czterech procent. I to pomimo dosyć długiego okresu podwyższonych stóp procentowych, które w innych krajach zabiłyby konsumpcję i spowodowały falę zwolnień. Amerykanie dalej pracują, wydają, biorą kredyty, zakładają biznesy. To pokazuje elastyczność tej gospodarki. Ona potrafi przyjąć ciosy i dalej stać na nogach jak bokser, który po nokaucie wraca jeszcze mocniejszy. Wiadomo, że nawet amerykańska gospodarka po przyjęciu takich ciosów na pewno to odczuje. Najnowsze dane gospodarcze z U S A właściwie też na to wskazują, ale właśnie tutaj pojawia się Fed i jego możliwość do interwencji, chociażby poprzez te obniżki stóp procentowych. Ale dlatego właśnie uważam, że dolar ma się dobrze, bo stoi za nim największa i najbardziej dynamiczna gospodarka świata. I możecie się na nią obrażać, możemy wytykać jej wady, ale fakty są takie, że nikt inny nie ma takiej kombinacji skali, innowacji i zaufania inwestorów. I teraz druga sprawa. Dolar jako bezpieczna przystań. To jest temat, który wiecznie wraca, bo ludzie mają krótką pamięć. Co się dzieje zawsze, gdy na świecie zaczyna się robić gorąco? Kapitał ucieka do U S A. Tak było po pandemii, tak było po wybuchu wojny na Ukrainie, tak było po kryzysach finansowych. Dolar to taki stary, sprawdzony bunkier w czasie burzy. Możesz psioczyć, że jest zimny, że wilgoć na ścianach, że trochę ciasno, ale jak grzmi i wali piorunami, to i tak każdy pędzi właśnie tam, bo wie, że to najbezpieczniejsze miejsce. Spójrzmy na dane z dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W momencie, gdy Fed podniósł stopy procentowe, najszybciej od dekad dolar się umocnił jak szalony. Indeks D X Y wystrzelił powyżej stu dziesięciu punktów, osiągając najwyższe poziomy od ponad dwudziestu lat. Dlaczego? Bo inwestorzy wiedzą, że w U S A zawsze dostaną płynność, stabilność i instrumenty, które można sprzedać w sekundę. I tu dochodzimy do obligacji amerykańskich. Tak, dług publiczny U S A jest absurdalny, ponad trzydzieści cztery biliony dolarów, ale mimo to obligacje są najbardziej pożądanym aktywem świata. Dlaczego? Bo wszyscy wiedzą, że Stany Zjednoczone zawsze spłacają swoje ob-, zobowiązania. Mogą dodrukować, mogą podnieść podatki, mogą się kłócić w kongresie, ale dolar jest walutą rezerwową i nikt nie zakłada scenariusza bankructwa. To właśnie ta wiarygodność powoduje, że w kryzysach dolar działa jak magnes. Nawet ci, którzy na co dzień psioczą na Amerykę, to w chwili paniki zamieniają swoje aktywa na dolary i chowają się w amerykańskim systemie finansowym, bo tam jest najgłębszy, najbardziej płynny i najbardziej zaufany rynek na świecie. I dlatego wszystkie te narracje o juanie, o briksowej walucie, o złocie, one są ciekawe, ale w praktyce niewiele zmieniają, bo jak dochodzi co do czego, to i tak wszyscy wracają do dolara.
I teraz podsumujmy to wszystko. Dolar nie jest doskonały. Tak, U S A ma dług, politycy często zachowują się, jakby grali w kabarecie, a drukarki Fedu, które drukują dolary, chodzą jak turbiny. Ale w porównaniu z resztą świata dolar to wciąż król parkietu. Kiedy słyszycie naganiaczy, którzy opowiadają o końcu hegemonii dolara, pamiętajcie, że ci sami ludzie od dwudziestu lat powtarzają to samo. A dolar ma się świetnie, bo stoi za nim największa gospodarka, najbardziej rozwinięty rynek kapitałowy i przede wszystkim zaufanie inwestorów. Dlatego nie kupuję tych bajek o upadku, jestem byczo nastawiony do U S A i uważam, że dolar jeszcze długo pozostanie numerem jeden, a może i pojawią się jakieś alternatywy, może i ktoś będzie próbował rywalizować, ale na dziś to jak porównywanie mistrza świata do juniora z lokalnej ligi. I wiecie co? Lepiej patrzeć na fakty niż słuchać wichrzycieli, którzy chcą tylko nabić sobie wyświetleń, bo fakty są takie. Dolar rządzi i jeszcze długo będzie rządził. Na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki wielkie za wysłuchanie materiału. Do usłyszenia. Cześć.